Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Was, drogie byki, i patrzymy sobie, jaki ten sierpień dla Was będzie. Pamiętajcie, że czytanie jest kolektywne, czyli ono nie będzie z każdym z Was rezonować. Bierzcie tylko to, co może do Was pasować, co może być dla Was podpowiedzią, poradą, wskazówką, pewnego rodzaju motywacją, a resztą się kompletnie nie przejmujcie. I jak energetycznie Wy, drogie byczki, wchodzicie w ten sierpień? No bardzo ciekawie. Bardzo tutaj ciekawie, jako karta rycerza łuków, czyli ja bym tu powiedziała, że u Was dużo będzie się działo. To jest czas na zmiany, to jest czas na podejmowanie ryzyka, to jest czas na podejmowanie decyzji. Niektórzy z Was mogą planować przeprowadzkę, wyprowadzkę, jakąś zmianę taką ważną, życiową. Tutaj też może na płaszczyźnie uczuć, emocji coś się zmieniać. Tutaj może być romansowo, nowe uczucie, bardzo ogniście, ale też karty mówią, że Wy będziecie dużo myśleć, dużo analizować i nie dacie się w żaden sposób wykorzystać. Będziecie uważni w tym, komu ufacie, komu co mówicie. No dobra. No to jaki ten sierpień dla Was, drogie byki? Jaki ten sierpień? Karty pokazują, bardzo chcecie zmian. Mam tutaj takie wrażenie, patrząc na te karty, że niektórzy z Was mogą czuć się trochę swoją sytuacją życiową przemęczeni i zmęczeni. I Wy chcielibyście po prostu być może spakować się i wyjechać, zmienić otoczenie. Jakaś sytuacja Was przygnębia, jakaś sytuacja Was rozczarowywuje. No, sierpień to będzie taki czas u Was, gdzie dużo będzie się działo, ale będą Wam też towarzyszyć bardzo mocno wewnętrzne konflikty i jakaś niezgoda na jakąś sytuację, na jakąś sprawę. Ktoś może Was bardzo mocno wyprowadzać z równowagi emocjonalnej. Może dochodzić do jakichś kłótni, scysji, nieporozumień. Wam może brakować takiego wewnętrznego spokoju i harmonii. I tu by trzeba było pochylić się ku temu, przyjrzeć się swoim emocjom i zacząć nad nimi pracować, dobrze? Z jakiegoś powodu możecie czuć się bardzo rozczarowani. Jakieś do Was przyjdą informacje, wiadomości, które nie są pomyślne, które nie będą no, takie radosne, jak Wam to na początku ktoś obwieszczał, jak Wam to na początku ktoś mówił, że wszystko będzie układać się pomyślnie. No nie bardzo. Są tu blokady i one mogą dotyczyć się bardzo mocno spraw finansowych, tych kwestii zawodowych, ale również w sprawach uczuciowych. Jeżeli Ty, drogi byku, jesteś osobą, która zrezygnowała z jakiejś relacji, która walczy o swoją godność, która walczy być może o rozwód, czy walczysz o jakieś finanse, które należą się Tobie, to karty mówią, tutaj trochę tej walki jeszcze będzie i sierpień nie rozstrzyga tych sporów. Sierpień raczej jest takim miesiącem, w którym trudne wieści, trudne emocje będą Tobie towarzyszyć i warto jest przeczekać, przemyśleć, przeanalizować i poczekać, co kolejny miesiąc przyniesie. Jeżeli Ty jesteś w jakiejś takiej relacji, nazwałabym kochanek, kochanka, romansowo, to ta relacja w sierpniu jest w przeszkodzie. Ten partner czy ta partnerka może być osobą wymagającą, może być zazdrosna i ta zazdrość może już przeradzać się w zaborczość. Być może jesteś osobą, która nie ma jeszcze unormowanego statusu bycia wolnym, singlem, rozwodnikiem, rozwódką, ale już ktoś u Twojego boku jest, to ta osoba nowa może bardzo mocno tak jakby męczyć Ciebie emocjonalnie, psychicznie, naciskać na Ciebie, chcieć przyspieszać tą Twoją wolność, ale ta osoba jest tak jakby źle emocjonalnie do tego wszystkiego podchodzi i tutaj może być taki konflikt między Tobą a tym kimś. Osoby, które gdzieś tam pracują zawodowo, karty pokazują z powodu jakiegoś przeciążenia, gorszego samopoczucia, zdrowia, choroby, możecie być na zwolnieniu, możecie być na takim dłuższym zwolnieniu. No, tak karty tu pokazują. Ja też widzę, że Wy potrzebujecie przyjrzeć się swojemu zdrowiu, drogie byki. Zwrócić uwagę na styl życia, jaki prowadzicie, na swoje emocje, na wyżywienie, bo tutaj jest pokazane, że niektórzy mogą już od dawna widzieć, że jakaś czerwona lampeczka zapala się i możecie już odczuwać od dawna w swoim zdrowiu, że coś jest nie tak. Przyjrzyjcie się swojemu zdrowiu, dobrze? Zwróćcie uwagę na wszelkiego rodzaju poparzenia, oparzenia, na problemy z prądem. Zwróćcie też uwagę na wszelkiego rodzaju zwichnięcia, złamania, jakieś przewrócenie się, niefortunne stanięcie stopą, żeby tutaj nie doszło do jakiejś kontuzji. No powiem Wam szczerze, trudny, wymagający miesiąc. Wy będziecie potrzebowali jakąś decyzję podjąć. Co dalej, co z tym wszystkim zrobić, bo Wy czujecie, że tu, gdzie teraz funkcjonujecie, chyba w każdym aspekcie Waszego życia, ponosicie totalną porażkę i czujecie, że tam już nie ma tych solidnych fundamentów, że to jest czas na zmiany i będziecie podejmować decyzje co do zmian, ale na razie może to iść tak trochę opornie, może to iść tak trochę trudniej. No dobrze, no to zobaczymy sobie, co jeszcze chce być na ten sierpień dla Was, drogie byki, przekazane. Masz być mimo wszystko optymistą, nie poddawać się, do Ciebie przyjdzie wsparcie i te zmiany w Twoim życiu będą. Ta transformacja Ciebie czeka. Jeżeli masz jakieś zaufane grono wokół siebie osób życzliwych, czy to sąsiedzi, czy przyjaciele, czy ktokolwiek, czy może ktoś z rodziny, no to powierzaj te swoje rozterki, poproś o poradę, podpowiedź, wskazówkę, bo tutaj karty mówią, ktoś Ci może dobrze doradzić, ktoś Ci może fajnie pomóc. Czeka Cię mocna transformacja w życiu. Mocna transformacja i w pracy, i w uczuciach, i w trudnych sprawach, i w życiowych dylematach. Będziesz się transformować, tylko za bardzo się o wszystko krytykujesz, za bardzo się o wszystko obwiniasz, za bardzo wszystko widzisz w czarnych barwach, a za mało jest w tobie tej odwagi i siły do działania. Idą jakieś zmiany, jeżeli chodzi o finanse i o zarabianie. Idą jakieś zmiany i niektórzy z Was mogą coś celebrować, mogą coś świętować. Zwróćcie uwagę na swoje otoczenie. I też powiedziałabym, zwróćcie uwagę na to, co komu mówicie, bo są przychylne osoby, ale nie każdy może być taki dobry, jak Wam się wydaje. Dobrze, co jeszcze na ten sierpień chce być przekazane? Tu jakieś problemy z urzędami, tak, jeżeli Ty jesteś osobą właśnie, która gdzieś tam o coś walczy, no to możesz nie czuć tego wsparcia od tych urzędów. Możesz mieć wrażenie, że idzie kiepsko, idzie słabo, tak? Karty też pokazują, że tu jakieś wiadomości, informacje będą wychodzić na jaw. Kłamstwa, nieprawdy, półprawdy będą wychodzić na jaw. Wpadniesz na jakiś pomysł i możesz wyjść z takiej energii biedy, zastoju. Będziesz sobie radzić emocjonalnie, ale myślę, że początek sierpnia jest trudny. Dopiero gdzieś pod koniec sierpnia ruszasz energetycznie naprzód. Uważaj, żebyś nie popełniał, drogi byku, błędów. Nie działaj tak pochopnie na łapu capu, tylko wszystko ma być przemyślane. A co tutaj w kwestii emocjonalno-uczuciowej dla byka? Pokażcie karty.
Tak, te osoby, które są w jakimś związku, w relacji, miłość może ranić. Osoba może być trudna, atakująca i Ty możesz mieć taką potrzebę, ojej, lepiej by było, gdybyśmy byli w separacji, bo jest mi ciężko, ale niektóre z Was, drogie byki, niektórzy z Was możecie sobie nieźle w sierpniu flirtować. Możecie gdzieś, no niektórzy z Was mogą przeżywać na nowo jakieś zauroczenie. Nie mówię, że będziecie wchodzić w relacje, bo to nie o to mi chodzi, ale jakieś takie flirtowanie, bycie kokietowanym, gdzieś tutaj u niektórych z Was może to być. Karty mi też pokazują, że wokół Was może być dużo adoratorów i adoratorek. No dobrze. No to jeszcze sobie wyciągniemy aniołka na sierpień. Jaki tu przekaz jest? Wiara. Wiara jest tak potężna, że przenosi góry. Jednak anielska mądrość przypomina Ci, abyś nie wierzył ślepo w ludzi lub rzeczy. No właśnie. Używaj zdrowego rozsądku i bądź przenikliwy. Nigdy nie oddawaj swej mocy innym. Zamiast tego miej wiarę w siebie oraz siły wyższe. Módl się szczerze z głębi swojego wyciszonego, mądrego ja. Wiedz, że Twoja prośba zostanie spełniona. Czyń tak, jakby już się urzeczywistniła. To właśnie jest wiara. Anioły mówią Ci, byś mocniej uwierzył w to, co niezgłębione. Afirmacja dla Ciebie. Wierzę, że wszechświat mnie wspiera. Uwierz w to, a zobaczysz, jakie cuda będą się u Ciebie dziać. Wszystkiego pięknego. Pozdrawiam Was.